Witajcie, witajcie, tu Magda Kam. Właśnie przyszła paczucha od Artistiko. D T paczucha od Artistiko i zapraszam do oglądania. Co też w mojej paczce D T się znalazło. Otwieramy. Czy nie oglądałam, także nie wiem. Słuchajcie, tutaj już widzę jest YouTube Kit. To za chwilę otworzymy i omówię pokrótce. Natomiast co znalazło się? Może tak, pozostałe rzeczy. Tutaj same dobroci, H D F-ki. Słuchajcie. Super statki. O, czyli morskie opowieści. Będziemy robić morskie klimaty. Fajnie. Oczywiście te dekory są zawsze fantastyczne. Człowiek za burtą, tak. To jest podstawka do jakiegoś, a, do jakiejś bazy. Tutaj mamy dekory z tej najnowszej kolekcji Vintage Meadow. Małe takie herby. Kwiaty, uwielbiam te kwiaty, gwiazdki i oczywiście super listki. To jest, przypuszczam, do latarni, ale super. Śliczny medalion. Super serducho. Domek dla ptaszków. I nowe bazy, kwiaty, jakie one są śliczne. I to jest mniejsze. I tutaj mam chyba aż dwie większe. No, będziemy robić, będziemy robić kwiatuchy. Fajnie. Oraz kolekcja Boho Story. Słuchajcie, no yy, może otworzę i zaprezentuję, jak wygląda Boho. Ostatnio robiłam właśnie z Vintage Meadow, a teraz będziemy robić z Boho Story. To są takie... Mm, tutaj mamy jakieś indiańskie nieco motywy. Wigwamy, łapacze snów. Piękne róże. Cudna jest ta kolekcja, ukwiecona. Aha. Yy, nie, a tutaj mam, to była część tylko Boho Story, a tu mam z kolei Vintage Meadow. No to jest ten arkusz, po prostu uwielbiam. Ten różowy z tymi kwiatami jest super, natomiast e, ściana, rewelacja. Fajnie, super, przecudowna paczka. I teraz y, pokrótce o YouTube Kicie.
Będzie YouTube Hop. Artistiko zrobi YouTube Hop. I podczas tego hopa będziemy prezentować projekty z wykorzystaniem właśnie produktów z tego kitu. Ten kit będzie dostępny w sklepie. Będzie go można kupić w bardzo fajnej cenie, jak Kasia obiecuje. I co też znalazło się w kicie? Małe serduszka, super. Gałązki, łańcuchy, trybiki, te świetne herby, medaliony, te ornamenty, kluczyki i baza, duży tag. No, świetny kit, naprawdę można poszaleć i, i zrobić cudne projekty. Także bądźcie w kontakcie, zaglądajcie na kanał YouTube Artistiko, subskrybujcie, oczekujcie informacji, wkrótce do Was przyjdziemy. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Cześć!